Jestem zaszczycony, że możemy dzisiaj Państwu zaprezentować wystawę, o której nasi szanowni goście za chwilę powiedzą więcej.
Rok temu we Wrocławiu Opus Magnum. Na tym wernisażu pan minister padł na pomysł, że może właśnie pokażmy, zanim wrócą te obrazy do kościołów warszawskich, pokażmy je wspólnie w Warszawie.
Dzięki inicjatywie trzech muzeów, to jest Muzeum Narodowego we Wrocławiu, Muzeum Archidiecezji Warszawskiej i Muzeum Jana Pawła II i Prymasa Wyszyńskiego w Warszawie, pojawił się pomysł, aby umożliwić przeżycie tej genialnej, uduchowionej i jakże oryginalnej sztuki jeszcze szerszemu gronu publiczności.
Współpraca, swoista synergia. To jest wydarzenie, to jest przeżycie, to jest powrót do tego, co legło u początku idei tego cyklu.
Bo widzimy tutaj całą potęgę etosu chrześcijańskiego męczeństwa, które Willmann w jakiś kongenialny sposób potrafił uchwycić.
To jest coś więcej niż popis maestrii sztuki barokowej. To jest jeden z największych możliwych peanów na temat człowieka, jego godności, jego siły wiary i nadziei.
Było wielkie niebezpieczeństwo, że ten ogromny wysiłek ludzi, za który chciałem wszystkim Państwu podziękować, nie zostanie w pełni wykorzystany.
Kultura dzisiaj wymaga takich wyzwań, wymaga tego, żebyśmy pokazywali, żebyśmy udostępniali te wspaniałe, przepiękne obrazy również on-line. I my to dzisiaj czynimy.
Chapeau bas. Wielka wdzięczność i cieszmy się tym, bo uczestniczymy w czymś niezwykłym. Kto wie, czy nie jedynym w swoim rodzaju.